Siemano i kolejny traktor, bardzo fajny, bo VALTRA T154, a więc 6,6 litrów silnik SISU, bezawaryjny, mało pali ten motor, moc 165 nominalna, 180 maksymalna według katalogu, 7300 masa własna bez obciążników i 9,5 tony udźwig podnośnika. Skrzynia, jest to wersja Versu, a więc na skrzyni PowerShift mechanicznej, manualnej. I tak to jeździ. Bardzo fajnie jeździ. 7033 motogodziny tylko ma ten traktor. Oczywiście potwierdzone. Bardzo dobrze jeździ, nie ma żadnych problemów. No i ma przedniego tuza i przedni wałek odbioru mocy, a więc jest idealna do kosiarek, do takich rzeczy, do rolnictwa. To jest fajne w Valtrach, że jak rzucamy hamulec ręczny, to spadają nam obroty silnika. Zobaczcie, ma tylko 600 obrotów. Tu się pali tylko napęd, bo jak jest na parkingu i parking. 7033 motogodziny. Tu macie pneumatykę. Tu są biegi. CB Radio. Prezydenta Truman model. Klimatyzacja, wycieraczki. Radyjko też bardzo fajne. Sony, tu macie podgrzewane lusterka, wstawienie oświetlenia, elektrycznie sterowane lusterka. I to działa. Drugie też działa. Tak to się prezentuje generalnie w środku. Ładny traktor. Tu macie wycieraczki bocznej szyby, szyby tylnej. Tu macie napęd i blokadę, wstawienia podnośnika i wałki przedni, tylny, prędkości wałka. Tak to wygląda generalnie. Zgasimy ten wóz. Zobaczcie, jak to jest ładnie czysto w tej maszynie. Nic nie powycierane i tu macie równą podłogę też, zobaczcie. Także tu jest też idealny traktor do lasu, jak ktoś szuka. Bo fotel się obraca oczywiście. Skrzynia jest 50 km na godzinę. A więc jest to szybka skrzynia. Na fotelu pokrowiec, także fotel będzie niewytarty, elegancki. Zobaczcie, tak wygląda podłoga. Czy pedały to samo. Bardzo ładny stan tego ciągnika, nic tutaj nie powyciurane. Podsufitka to samo.
Już macie CB radio w komplecie. Ładny czerwony, najszybszy kolor. Filtr oryginalny Akko. No i opony. Opony są 480, 70, 28. Firestony nowe. Zupełnie nowe, tu są 100%. I tył 580, 70, 38. Też nowe Firestone Performer 70 Extra. Zobaczcie, to są zupełnie nowe opony, 100% bieżnik. Tu macie jeszcze obciążniki w kołach, a więc ona 7300 waży, plus jeszcze te obciążniki ma. Tu ma dwie sztuki. Tu macie na błotnikach EHR, wałek WOM oraz hydraulika. 50 skrzynia, tak jak mówiłem. Dwa koguty do oporowej jazdy. Już te ładne światła LEDowe. Jest kabina na poduszkach, a więc mega wygodny ciągnik. Jest pneumatyka dwuobwodowa, jednoobwodowa, są aż 4 pary wyjść. Jest śruba rzymska, jest zaczep hitch hydrauliczny. Są hamulce hydrauliczne również, jest LS. Co tu jeszcze mamy? Tak wyglądają eurohaki, zobaczcie. Jest jeszcze oryginalna farba. Macie kulki. Tak właśnie on przyjechał, ten ciągnik. Ładna, ładna Valtra. I co tu jest pomalowane? Pomalowane są schodki i pomalowane są felgi. Widzę, że to jest pomalowane, reszta jest oczywiście w oryginale. Nie jest tutaj nic malowane. Dobry, można iść oglądać, no? Jest miękki przód na poduszkach. Jest przedni wałek odbioru mocy. Hydraulika z przodu, dwie sekcje. Oryginalna śruba rzymska z przodu. Tak wygląda ta Valtra. Się wydaje, że bardzo ładna. Na nowych oponach z przednim tuzem, wałkiem, 50 skrzynia. Zapraszam do oglądania, do testowania. No i do zakupu. Tu macie jeszcze też wyjścia hydrauliczne z przodu. Bardzo ładny ciągnik. Pozdrawiam i zapraszam na plac.